Siemano.
Siemano.
Elo.
Ilu?
Siemano. Dzisiaj, moi drodzy.
O, cześć, bo to do vloga było. Myślałem, że ty po prostu do mnie mówisz.
No to było do vloga. Nie.
Dzień dobry, moi drodzy, witam was w tym pięknym dniu.
Pięknym, bo mamy piękne tościki.
Pięknym, bo ukradnę Majcherkowi tościka.
Nie no, Majcher, ładnie wygląda to twoje jedzenie.
Dobra, nie? Majcher myśli, że jak zamówi śniadanie mistrzów, to będziemy mówić na niego mistrzuniu.
<laughs> Ale niestety...
Nie tym razem.
Niestety tak nie jest.
<laughs> Dobra, ale przechodząc do rzeczy, jedziemy dzisiaj na tripa do Lublina, na skatepark Rusałka. Wyjeżdżamy za chwilę, jak to tylko zjemy. No i widzimy się pewnie już na trasie.
Jedziemy!
Hey you.
twenty-four hours in a day, what the fuck you gonna say? Pick a lane, man, you gotta choose one. It's what they used to tell me every day. Caught a few along the way, don't be afraid if you gotta lose one. I'm trying to take it higher, the boy is on fire. You preaching to the choir, you know that. Never been a liar, the boy is on fire. I'll take it to the wire, you know that.
Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy.
Jak najbardziej.
Tam jest parczek.
To albo może być moja wina, albo...
Problemy.
Afera, hula, afera hulajnogowa.
Szeszko, moi drodzy, nie wziął hulajnogi na tripa, ponieważ została przed bagażnikiem Hondy. Czy to jest twój lokal, Karolina?
No lokal może nie, ale jakby moje miasto. Bardzo fajny jest ten skatepark, polecam. Wisie Baka.
To jest, to jest mini wisienka.
I moje miasto.
Dlaczego?
No bo to, w Lublinie jest taki raper Wiśnia Bakayoko i to jest jej idol.
Aha.
Ale on jest spoko.
Nie wiedziałem.
Zapoznajcie się z raperem. Nie znam tekstów, ale... Znaczy znam, ale nie pamiętam. No tak.
Wydawało mi się, że ten skatepark będzie ogólnie mniejszy fest.
Mniejszy?
No, po klipach wydawało mi się, że troszkę mniejszy.
No ja już byłem kiedyś na tym skateparku, więc ja...
Yy, na, tym, na tym skateparku był nagrywany teledysk do jednej z piosenki Wiśni Bakayoko.
A tutaj jest bardzo ładny, bardzo ładna
Tak?
Gdzie Krzysiek
rakieta.
To wsta...
wystąpił, fla robił flarę czy tam beko.
Wstawimy to.
Trzeci szczęścia i miłości przelewam na kartkę.
Patrzcie, jaka ładna rakieta.
A co? Ej, stary, to wyglądało jak lokowanie. Dlaczego nie pijesz naszej Arizony, którą mamy w bagażniku?
Wiesz nawet co to jest? Ja, te, ja też nie wiem co to jest.
Dobra, ale... No właśnie.
<laughs> Znalazłem to, leżało.
No to napij się Arizonki z Hondy.
Dobra, uwaga, wklejamy Arizonkę.
<laughs> O, dobra.
Ogólnie się już trochę rozjeździliśmy, chodź za mną. I wypatrzyłem sobie takiego hipka. Tam jest taki hipek. Hipek na flipka.
Hipek flipek.
No.
O tego hipka.
Tak. Wygląda, jakby był ostry, ale uwierzcie mi, nie jest. Jest taki mellow, taki płaski. Więc trochę się boję, ale spróbuję.
Złamał sobie dwie kości w nodze.
Boże. Ale szybkie. Leci podjazd od kotka. Podjeżdża. No masz mega dużo czasu.
No miałem, miałem, miałem.
Nie, to tam taki mega ładny widoczek powinien... Nie no, no widać, widać nawet. O, jak ładnie. Jakieś budynki takie ładne. Fajny skatepark, w fajnym miejscu. O, kotek leci. Ojej, oj. Elegancko, mordo. I jak?
Przyjemnie, mega, mega przyjemnie się robi. Chyba najlepszy hipek, na którym robiłem e, flipa.
Tak myślałem. Leci teraz Karolina. O! Yo, czyściutko. Pyk, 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 pyk. Tuptamy sobie do chłopaków, bo widzę, że mają sobie sesyjkę we dwójkę. Także zobaczmy, co tu się dzieje.
Bam.
U, już wychodzicie, ja właśnie dopiero do was przyszedłem, chłopaki.
Nie, nie wychodzimy.
Ja, to dawajcie coś fajnego od siebie.
Okej, to dawaj, ja tam robię front lipa. Patrz!
Ujo! Patrzyłem!
Jeszcze dalej, ciśniemy.
Cztery zwycięstwa na Mistrzostwach Świata. Adam Małysz po medal, po radość dla Polaków dzisiaj.
<laughs> Yo! No i pyk! No.
Yo!
<laughs> Yo!
Oh my god!
To były dwa bary? Ale szybkie.
What the fuck?
Wyglądały jak jeden. Zajaweczka.
Dobra, już widzimy się z perspektywy GoPro. Właśnie przełożyłem kartę z kamery no na właśnie GoPro i idę sobie pojeździć na skatepark i pokazać wam właśnie te triczki od mojej perspektywy. Więc widzimy się na parku, yo! Dobra, założyłem to GoPro i sp- sprawdziłem, czy widać triki, jak kręcę, ale tylko raz, więc nie wiem, czy będzie widać. I zrobię sobie jakąś taką linię chillową. O! Kozak. Nie zrobiłem fibla. Przed chwilą pewnie, jak widzieliście, robiłem flipa na takim hipie transferze. No i zrobię go drugi raz. No tylko, że z GoPro po prostu. No Jezus. Źle miałem nogi ustawione pod flipa. No z pierwszej nie siadło. Ale jakoś dziwnie podjechałem. Myślałem, że w ogóle nie zakręcę. Więc i tak git. Ale kola w kolanie mi coś strzeliło. Ale na nosa. Powtóra. Moim zdaniem powtóra. No. Teraz było G. Idę sobie na chwilę na mini rampę ze spinem. Ale się obsrałem tego kanału. Nose blancik. Whip. Bar. No i kozak linia. Świetna. Naprawdę. <laughs> O kurde.
Whoa. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. Huh. That of me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitted for it, cause you all cap like.
Małeś?
Star starcem.
Nie, ja chcę ci nagrać flarę na betonie.
Ja nie zrobię nawet.
Flara na betonie, raz. Nauczyłeś się flary, to rób.
Mogę zrobić fikołka.
Nie, flara. Weź spróbuj. Na luzie, stary.
Ale nawet miałem więcej lotu. Tu jest
No dawaj, tutaj też masz duże kutery.
duże.
No dobra, wal flarę.
Ale jaki coping.
Zaraz bomby, elo.
Ale co robi?
Ta.
Flarę robi.
Nie zrobię.
Zrobisz.
Mogę sobie najechać najpierw.
To jest tarczę, rób.
Najpierw najadę.
Dobra.
Dobra.
Oskar! Dobra, ładuj, wysoko jesteś. Kicują przy flarce kolegi.
Lubi się na świecie.
Taka prawda, czy nie? Czy tak, czy po prostu stoisz?
Tak, prawda.
Dobra, dawaj. Chłopak się męczy z psychą własną. We got this!
Wysoko w ogóle.
Dzięki Maciek, serio.
Proszę bardzo.
Moi drodzy, kończymy naszego, nasz pobyt w Lublinie. Będziemy przemieszczać się teraz do, do Rzeszowa.
Tak, i ogólnie vlog z Rzeszowa będzie też w tym vlogu, więc nie wyłączajcie, oglądajcie dalej. Siemano, <clears throat> jest dzień drugi. Wstaliśmy przed chwilą, zjedliśmy śniadanko. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia sześć. Yy, za czternaście minut zbieramy się do furki i jedziemy na skatepark do Rzeszowa. Dojechali my. A, bo ja tam Alana zamknąłem.
Siema.
Ja już go któryś raz tam zamykam.
Za każdym razem.
Za każdym razem ci zamykam? Tak w ogóle, no to już jesteśmy przy skateparku w Rzeszowie. Właśnie zaparkowaliśmy, ale do parku trzeba trochę dojść, więc bierzemy hulajnogi i jedziemy.
I zawsze ubierasz się w
Si, amigo.
I masz na parku.
Co tam, ziomale? Co was tak mało? Gdzie koledzy?
No właśnie nie wiem, przyjechaliśmy. Najwięksi zajawiko- zajawiczkowie przyjechali.
No wiem. No to cieszę się, jak najwięksi to chociaż tyle dobrze.
Siemano. Yo. Yo, yo. Elo. Yo.
Siema.
To jest ważne, będziemy
Elo.
Ej, i skatepark mówiłem, że jest naprawdę spory.
Elo. Jest spory. A tu jest flybox. Oh my god. Dobra, ogólnie poszedłem po ochraniacze do samochodu, a powód tego jest dosyć dziwny, bo już zaczęliśmy za chwilę jeździć na tym skateparku, ja się coś tam zaczynałem rozgrzewać i dojechałem do bowla.
Zrobiłem.
I z bowla zobaczyłem mega rampę z Rezi. I właśnie tam idziemy. Wow, wow, wow. O, obczajcie. No nie, można normalnie zjechać na hulajnodze.
Ale grube.
Ja idę. To jest mocne. To jest strasznie mocne. To ogólnie jest pewnie pod rowery. Ale Rezi i najazd na Rezi jest drewniany. Więc odjechać można. Potem jest ziemia. Ale i tak robi wrażenie.
No jest to giga grube.
Robimy trzy cztery z Frankiem, kto jedzie pierwszy? Do trzech.
Trzy, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery.
trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, cztery.
Cztery, dwa, dwa, trzy, cztery.
Wow! Wow! O stary. Git?
Tak, no na luzie. Ale taka prędkość z tego jest, że ja nie potrafię w ogóle ogarnąć lotu.
To jakaś kałuża jest na tym rezi.
No właśnie w nią wjechałem palcami. Nie jest za przyjemnie.
Wow! Stary, ledwo doleciałeś. Wow! Stary, żyjesz?
No.
Yo! Ej, git!
Ale... Yo!
Yo! Yo! Yo!
Lądowałem i podskoczyłem w dół.
Yo! O!
Dobra, już się trochę pojeździliśmy na tej mega rampie i zła- złapaliśmy ogólnie straszną zajawę na tą mini rampę, bo jest zajebista.
I wrócimy tu jeszcze.
I na pewno nagram wam jeszcze dzisiaj z GoPro na niej klipy, żebyście sobie sami mogli obczaić w ogóle, jak to wygląda. Bo na kamerze to wiadomo, że zawsze inaczej. No ale musimy wrócić na park i wracamy na park pojeździć, bo się serio trochę się zastaliśmy na tej rampie.
Troszeczkę tak, ale wrócimy tutaj jeszcze, bo jeszcze parę triczków jest do zrobienia.
Tak, wrócimy. No tak, taka rampa to była zawsze moje marzenie.
Bo daje dużo możliwości, ma mega dużo możliwości jest dzięki temu.
Strasznie dużo. Strasznie dużo. Ogólnie ten skatepark ma dosyć nietypowe kąty wszystkiego. I to dosyć dosłownie wszystkiego. Ten bowl też jest mega posrany. Ale flarkę da się robić. Ale jest tutaj też betonowy flybox, na którym da się coś tam wkleić, bo już wklejałem przed chwilą i spróbuję ponownie. Jest! Wreszcie siadło. Boże. Chwilę, dłuższą chwilę to robiłem.
Widziałeś?
Lisujemy szczęka i szoszka. Alanecko, Franek Kozli, proszę się odsunąć. No prawie. Dobra, druga próba, jak mi nie wyjdzie, to... To też jestem słaby. Scootive!
Yo. Dobra. Wchodzimy na rampę. Mamy tutaj piękne schodki. Obok jest, tego w sumie nie używałem i to nie jest raczej coś za strome, to <laughs> jest, żeby hulaje wnosić. Do roweru na pewno się przydaje, bo tu raczej to jest rowerowe bardziej, nie hulajnogowe. A ja sobie wolę wnieść po prostu. Nie no, mocne to jest. To zawsze było moje marzenie pojeżdżenie na takiej rampie. Nie jest to do końca jakaś najlepsza rampa, na jaką mogli, mogłem trafić, ale lata się fajnie wysoko. Siedzi, aje. Yo! Dobra, moi drodzy, nasz dwudniowy trip praktycznie w tym momencie dobiega końca. Zawijamy z parku. Dziękujemy każdej osobie, która przyszła.
Mrówka mnie atakuje.
Subskrybujcie, lajkujcie. Myślę, że materiał z Mega Rampy mógł wam się mega podobać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!